Cześć, witam pięknie. Pokażę Wam dzisiaj, jak wyszydełkować elegancką poduszkę. Robimy łańcuszek z pięciu oczek. Oczkiem ścisłym zamykamy go w kółko. Nasza poduszka będzie się składała z wielu kwadratów. To jest początek pierwszego kwadratu, który wykonujemy do końca. To znaczy wykonujemy trzy rzędy, trzy okrążenia w tym kwadracie. Pierwsze okrążenie rozpoczynamy robiąc dwa oczka. Te dwa oczka zastąpią nam pierwszy słupek. Teraz wykonujemy dwa słupki dziergane na łańcuszku zamkniętym w kółeczko. Jeden słupek i drugi słupek. Jedno oczko łańcuszka. Następnie robimy trzy słupki dziergane na łańcuszku zamkniętym w kółeczko. Jeden słupek, drugi słupek i trzeci słupek. Zrobiliśmy już dwie grupy słupków. W każdej grupie znajdują się trzy słupki dziergane. W tym pierwszym okrążeniu będzie osiem grup ze słupkami dzierganymi. Do końca tego rzędu powtarzamy cały czas jedno oczko, trzy słupki dziergane, jedno oczko, trzy słupki dziergane. Zwróćcie proszę uwagę na to, że początek nitki cały czas chowam podczas szydełkowania. Potem ona będzie, potem wystarczy ją tylko obciąć i już.
To i wszystkie następne okrążenia zamykamy jednym oczkiem ścisłym, wbijając szydełkiem w drugie oczko łańcuszka rozpoczynającego to okrążenie. Pierwsze okrążenie jest gotowe. Teraz możemy zacząć drugie okrążenie. Będzie ono w innym kolorze. Zrobimy w tym okrążeniu już rogi kwadratu. Najpierw musimy doprowadzić nitkę do miejsca, w którym rozpoczniemy drugi rząd. Te miejsce to jest następna przerwa między grupami łańcuch słupków dzierganych. I tutaj jeszcze zrobimy jedno oczko ścisłe i już jesteśmy w tym miejscu, które chcemy. Dołączymy teraz po lewej stronie naszej robótki inny kolor włóczki. Ja po prostu od spodu łapię za nitkę, tak żeby jej nie było widać z przodu robótki i zawiązuję ją podwójnie. Pokazuję Wam tutaj, że w drugim rzędzie będziemy dziergać słupki pomiędzy grupami słupków z poprzedniego okrążenia. Rozpoczynamy to okrążenie ponownie dwoma oczkami łańcuszka. I to będzie początek naszego pierwszego rogu tego kwadratu. Końcówki nitki od razu chowam w czasie szydełkowania. To tak, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki dziergane pomiędzy dwoma grupami słupków dzierganych poprzedniego rzędu. Drugi słupek i teraz robimy jedno oczko łańcuszka. Są trzy, teraz jedno oczko łańcuszka i to będzie nasz róg kwadratu. Następnie robimy trzy słupki dziergane w tym samym miejscu, co poprzednie dwa słupki dziergane. Drugi słupek, trzeci słupek i pierwszy róg naszego kwadratu jest już gotowy. Jedno oczko łańcuszka. Popatrzcie, jak będzie wyglądał nasz kwadracik po drugim okrążeniu.
Wracamy do naszej robótki. Trzy słupki dziergane wykonujemy pomiędzy następnymi grupami słupków dzierganych poprzedniego rzędu. Drugi słupek, trzeci słupek i jedno oczko łańcuszka. Po każdej grupie słupków robimy jedno oczko łańcuszka. I pomału dochodzimy do następnego rogu naszego kwadratu. Czyli po następnej grupie słupków robimy trzy słupki dziergane, jedno oczko łańcuszka i trzy słupki dziergane w tym samym miejscu, co poprzednie trzy słupki. Jedno oczko łańcuszka. Opuszczamy grupę słupków z poprzedniego rzędu i wykonujemy trzy słupki dziergane pomiędzy następnymi grupami słupków poprzedniego rzędu. Nie zapominajmy, za grupą słupków jedno oczko łańcuszka. W ten sposób wykonujemy trzeci róg, trzeci bok, czwarty róg i czwarty bok kwadratu. Po wykonaniu ostatniej grupy słupków dzierganych robimy jedno oczko i zamykamy rząd jednym oczkiem ścisłym.
Za chwilę zrobimy trzecie okrążenie do tego kwadratu, ale chciałam już Wam pokazać, jak to będzie wyglądać. Za pomocą dwóch oczek ścisłych doprowadzamy nitkę pomiędzy dwie grupy słupków dzierganych poprzedniego rzędu. I od tego momentu będziemy zaczynały nasz trzeci rząd. Przyczepiłam oczywiście nitkę innego koloru, tak jak poprzednio. Możecie zobaczyć, też ją przywiązałam po lewej stronie. I zaczynamy rząd dwoma oczkami łańcuszka na rogu kwadratu. Następnie pod rogowym oczkiem robimy dwa słupki dziergane. Będzie początek naszego rogu. Dwa oczka łańcuszka, dwa słupki dziergane, jedno oczko łańcuszka i trzy słupki dziergane w tym samym miejscu, co poprzednie dwa słupki dziergane. I pierwszy róg w trzecim rzędzie jest już gotowy. Dalej szydełkujemy trzeci rząd w zasadzie tak samo jak drugi rząd, z tym, że w trzecim rzędzie będziemy miały po bokach nie po jednej grupie słupków dzierganych, lecz po dwie grupy słupków dzierganych. Rogi wykonujemy tak samo jak w drugim rzędzie, to znaczy w oczku rogowym robimy trzy słupki dziergane, jedno oczko łańcuszka i trzy słupki dziergane. W ten sposób wykonujemy całe okrążenie.
Kończymy okrążenie jednym oczkiem łańcuszka i zamykamy okrążenie oczkiem ścisłym. Dla pewności, że nic mi się nie popruje, robię jeszcze jedno oczko łańcuszka i obcinam nitkę. I tak oto nasz pierwszy kwadracik jest gotowy. A zrobiliśmy go tak. Pięć oczek łańcuszka zamknęliśmy w kółko. Potem wykonałyśmy osiem grup słupków dzierganych przedzielonych jednym oczkiem łańcuszka i zrobiliśmy drugi rząd innym kolorem, w którym już nadaliśmy naszej robótce kształt kwadratu. Trzeci rząd, trzecia farba i zakończyliśmy kwadrat. W następnym odcinku pokażę Wam, jak połączyłam wszystkie kwadraty. A teraz bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na następne odcinki. Życzę powodzenia, bardzo mocno Was pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!